Czy rozmawiałeś już z Bogiem w swoich modlitwach i jeszcze nie widziałeś żadnej odpowiedzi? Może modlisz się od dłuższego czasu i wydaje się, że Bóg nie odpowiada. Czy to oznacza, że On cię nie słyszał? Jeśli cię słyszał, co może blokować odpowiedzi? Drogi przyjacielu, uszy Boga nie są głuche. Być może już odpowiedział, a ty po prostu tego nie zauważyłeś. Pamiętaj o wyrażeniu: Bóg działa w tajemniczy sposób. Często robi rzeczy w sposób, którego się nie spodziewamy, ale w taki, który uważa za najlepszy. Ten sam wynik, ale różnymi drogami. Może to jest twoja sytuacja. Dziś przyjrzymy się 5 znakom, że Bóg wysłuchał twoje modlitwy. Ale zanim zaczniemy, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj ten kanał. Modlitwa zawsze była najbezpieczniejszym sposobem, w jaki Bóg nas błogosławi, chroni i uwalnia od wszelkich problemów. Dzięki niej prosimy o to, czego chcemy i otrzymujemy pożądane rezultaty. To poprzez modlitwę szukamy i otrzymujemy pomoc Boga. Jak powiedział psalmista, wznoszę swoje oczy ku górom, skąd nadejdzie mi pomoc. Pomoc moja jest od Pana, który stworzył niebo i ziemię. Psalm 121, 1-2. To w naturze Boga leży wysłuchiwanie naszych modlitw, pod warunkiem, że modlimy się poprawnie i w imię Jezusa. Powiedział nam to w Ewangelii Jana. A o cokolwiek poprosicie w imię moje, to uczynię, aby Ojciec był uwielbiony w Synu. Jeśli o cokolwiek poprosicie w imię moje, ja to uczynię. Jan 14, 13, 14. On zna pragnienia i prośby twojego serca i obiecuje na nie odpowiedzieć. To oznacza, że zawsze, gdy wylewamy nasze serce przed Bogiem w modlitwie, oczekujemy jednej rzeczy – odpowiedzi Boga, która jest znakiem skutecznej komunikacji między Bogiem a człowiekiem. Teraz, jeśli On obiecuje odpowiedzieć na wszystkie modlitwy, dlaczego twoja jeszcze nie została wysłuchana? A jeśli już odpowiedział, ale ty tego nie zauważyłeś? Po pierwsze, musisz wiedzieć, że na każdą modlitwę Bóg może dać 3 główne odpowiedzi. Nie, czekaj lub tak. Więc właściwe pytanie brzmi, jak wiesz, że Bóg powiedział tak na twoje modlitwy? Jakie są znaki? Pierwszym znakiem jest fizyczne spełnienie pragnień twojego serca. O co się modlisz? Czego oczekujesz, że Bóg dla ciebie zrobi? Jakie są twoje oczekiwania? Zanim Bóg odpowie na jakąkolwiek modlitwę, musi być jakaś prośba. Zanim otworzysz usta, aby się modlić, prawdopodobnie czegoś potrzebujesz. Musi być jakaś potrzeba do zaspokojenia. Szukasz dobrej pracy i modlisz się o to?
To owoc łona, o który prosiłeś Boga? Chcesz odpowiedzi na swoje życie finansowe? Czego oczekujesz, że Bóg dla ciebie zrobi? Cokolwiek to jest, o co się modlisz, jednym z znaków, że Bóg cię wysłuchał, jest to, że daje to, o co prosiłeś. Ewangelia Mateusza mówi: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a otworzą wam. Bo każdy, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a temu, kto puka, otworzą. Mateusz 7, 7, 8. Jedynym powodem, dla którego nie otrzymujesz odpowiedzi od Boga, jest to, że nie prosisz. Biblia mówi, że nie otrzymujesz, bo nie prosisz. Bóg nie może dać tego, o co nie prosisz. Nie możesz znaleźć tego, czego nie szukasz. Żadne drzwi nie mogą być otwarte, jeśli nie pukasz. To jest takie proste. Bóg nie może odpowiedzieć na twoje modlitwy, jeśli prosisz z niewłaściwymi intencjami, pragnąc jedynie zaspokoić swoje własne światowe pragnienia. Ale gdy twoje modlitwy są zgodne z Bożą wolą, otrzymanie odpowiedzi staje się łatwe, a Bóg spełnia pragnienia twojego serca. Kiedy twoje potrzeby są zaspokojone, to jest wielki znak, że Bóg naprawdę wysłuchał twoje modlitwy. I to jest najprostszy sposób, aby wiedzieć, że Bóg cię wysłuchał. Czy dostałeś tę pracę, o którą się modliłeś? Bóg pobłogosławił cię dzieckiem? Czy zwiększył twoją stabilność finansową? Jeśli Bóg to zrobił, gratulacje, twoje modlitwy zostały wysłuchane. Innym znakiem, że Bóg wysłuchał twoje modlitwy, jest osobista przemiana. Czy twój związek z Bogiem był osłabiony? Ludzie znali cię z powodu złego charakteru, problemów z gniewem, nałogów, niemoralnych działań? Ale nagle zaczynasz zauważać zmianę w charakterze, zmniejszenie chęci do tych zachowań i zastanawiasz się, co się dzieje. Drogi przyjacielu, to Bóg działa w twoim życiu. To wielka przemiana, która zachodzi w twoim życiu. Bóg musi pracować nad tobą, aby przygotować cię do prawdziwego spełnienia twoich modlitw. Czy wiedziałeś, że mógłbyś blokować odpowiedzi na swoje modlitwy? Jeśli Bóg w swojej miłosierdziu zauważył to i zdecydował się zacząć nad tym pracować, abyś mógł otrzymać to, o co prosiłeś, to czas na radość, ponieważ po tym procesie przemiany przyjdą twoje cuda. Możesz modlić się i czekać na wielki kontrakt, ale Bóg widzi, że twój problem z gniewem mógłby sprawić, że niewłaściwie porozmawiasz z osobą odpowiedzialną za przyznanie kontraktu, więc decyduje się najpierw to rozwiązać. Możesz prosić o małżonka, ale Bóg widzi, że nie jesteś gotowy, a także twoją niewierność w małych rzeczach. Jak oczekujesz, że On powierzy życie innej osoby i przyszłych dzieci w twoje ręce?
Poprawa twojego zachowania i stawanie się bardziej podobnym do Jezusa w swoich działaniach, charakterze i relacjach z innymi to cudowna rzecz, którą Bóg dla ciebie robi. W rzeczywistości jest to dodatkowa odpowiedź na twoją prawdziwą modlitwę. Inną rzeczą, której możesz nie wiedzieć, jest to, że rozwój w modlitwie przynosi wielką przemianę dla naszych dusz i stajemy się bardziej podobni do Boga. W 2 Koryntian 3:18 czytamy: My wszyscy tedy z odsłoniętą twarzą, oglądając jakby w zwierciadle chwałę Pana, przemieniamy się w ten sam obraz, z chwały w chwałę, jak to sprawia Pan, który jest duchem. Jaka błogosławieństwo lub odpowiedź mogłaby być większa niż ta? Jaka materialna posiadłość lub awans fizyczny mogłaby być większa niż przemiana na obraz Boga i posiadanie Twojego imienia zapisane w Księdze Życia? Poprzez modlitwy grzesznik może się odrodzić. Notoryczny przestępca może się zmienić i stać się prawdziwym wierzącym. Buntownicze dziecko może stać się posłuszne, a gniewna osoba może stać się spokojna. Zawsze, gdy widzisz te piękne przejawy zmiany starych nawyków i zachowań na nowe i pozytywne, jest to znak mocy Boga odpowiadającej na nasze modlitwy. Trzecim znakiem, że Bóg wysłuchał twoje modlitwy, jest radość w duchu. Radość przynosi wolność, cuda, przemiany i wyzwolenie. Jeśli teraz doświadczasz tej radości w duchu, Bóg cię wysłuchał, bo tam, gdzie jest Duch Pana, tam jest wolność. Czy kiedykolwiek czułeś głęboką radość w duchu, nawet wśród wielu trudności? To jest wyraźny znak, że Bóg wysłuchał twoje modlitwy. W naszej drodze wiary są momenty, kiedy czekanie może wydawać się niekończące, ale pamiętaj o słowach Psalmu 126, 5, 6. Ci, którzy we łzach sieją, niech zbierają z radością. Kto wychodzi z płaczem, niosąc ziarno na zasiew, z radością powróci, niosąc swoje snopy. To nas uczy, że czas poświęcony na modlitwę i szukanie oblicza Boga nigdy nie jest na marne. Jeśli zaufałeś Bogu w kwestii boskiego uzdrowienia, awansu w pracy lub sukcesu w małżeństwie i czujesz radość po swoich modlitwach, wiedz, że Bóg już usłyszał twoje prośby. Biblia mówi o owocach ducha, wśród których jest radość. Twoja radość jest potwierdzeniem tego, co Bóg już uczynił w twoim życiu.
Zawsze, gdy poczujesz tę radość po modlitwie, jest to gwarancja, że odpowiedzi są w drodze. Przypomnij sobie Pawła i Sylasa, którzy nawet w więzieniu modlili się i śpiewali hymny do Boga. Inni więźniowie ich słyszeli, a Bóg, widząc stan ich serc, natychmiast odpowiedział. Wielkie trzęsienie ziemi wstrząsnęło fundamentami więzienia, otwierając wszystkie drzwi i rozwiązując więzy wszystkich. To właśnie dzieje się, gdy czujesz radość w duchu po modlitwie. Jest to wielki znak szybkiej odpowiedzi z nieba. Kolejnym dowodem na to, że Bóg wysłuchał twoje modlitwy, jest pewność w twoim sercu. W 1 Jana 5, 14, 15 czytamy: A taka jest ufność, jaką mamy do Niego, że jeśli prosimy o coś według Jego woli, wysłuchuje nas. A jeśli wiemy, że nas wysłuchuje, o cokolwiek prosimy, wiemy, że mamy to, o co prosiliśmy. Pewność podczas modlitwy jest wielkim znakiem, że Bóg cię wysłuchał. Wymaga to ogromnej wiary, aby uwierzyć, że otrzymałeś to, o co prosiłeś, nawet zanim to zobaczysz. Ta pewność sprawia, że wierzysz, iż już posiadasz to, o co prosiłeś, bez żadnej wątpliwości. Z pomocą Ducha Świętego masz pewność, że Bóg już działa, ponieważ Duch potwierdza to w twoim sercu. Bóg daje nam tę pewność przez Ducha Świętego, aby powiedzieć nam, że nasze prośby zostały wysłuchane i że nie musimy się martwić, ponieważ On już nad tym pracuje. Pewność jest dowodem na to, że Bóg nigdy nie zawodzi. Jest to duchowe potwierdzenie zdolności Boga, dlatego twoja pewność jest potwierdzeniem, że modlitwa została wysłuchana. Oczekuj swojej odpowiedzi z radością. Wierz całym sercem, że już jest twoja. Biblia zapewnia nas, że Bóg uczyni wszystko zgodnie ze swoją wolą. Jest wolą Bożą, abyś był błogosławiony finansowo, abyś się rozmnożył, napełnił ziemię i nią zarządzał. Jest wolą Bożą, abyś był zdrowy duchowo, emocjonalnie i fizycznie, abyś prosperował we wszystkich dziedzinach. Jest wolą Bożą, abyś żył w pokoju ze swoimi wrogami, abyś żył długie dni i dopełnił swoich dni. Więc kiedy modlisz się o którąkolwiek z tych rzeczy, wiesz, że otrzymasz to, o co prosiłeś. Innym znakiem jest pokój ducha. Jezus jest księciem pokoju, a jednym ze sposobów, w jaki przejawia swoją obecność w nas, jest zostawianie swojego pokoju w naszych sercach. Możesz przechodzić przez trudny okres, być zmartwiony i sfrustrowany, nie wiedząc, co robić. Ale kiedy czujesz głęboki pokój po modlitwie i ciężar się zmniejsza, jest to znak, że Bóg zaczął pracować nad twoją prośbą. Biblia mówi w Jana 14:27: Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam, nie jak świat daje, ja wam daję, niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka.
Pokój Boży jest potwierdzeniem, że modlitwa została wysłuchana. To, co teraz czujesz, nie jest czymś zwyczajnym. Jest to znak, że Bóg już dał ci odpowiedź. Dlatego zawsze, gdy modlisz się o konkretną intencję, słuchaj uważnie ruchów Boga w swojej duszy. Bóg może próbować mówić do ciebie poprzez swój pokój, potwierdzając w twoim sercu, że cię usłyszał. Nigdy w to nie wątp. Po prostu bądź spokojny i obserwuj, jak Bóg doskonali to, co zaczął w twoim życiu. Kiedy zobaczysz którykolwiek z tych znaków, gratulacje, ponieważ Bóg cię wysłuchał, wysłuchał twoje modlitwy. Wszystko, co musisz zrobić, to cieszyć się. Bądź wdzięczny za to, co robi za kulisami i oczekuj, że twoje świadectwa pojawią się wkrótce. A jeśli nie widzisz żadnego z tych znaków, nie oznacza to, że Bóg cię nie wysłuchał lub nie wysłucha twoich modlitw. Jeśli obiecał odpowiedzieć na wszystko, o co prosimy w Jego imię, twój przypadek nie jest wyjątkiem. Może nie mam wyjaśnienia dla tego, co się dzieje, ponieważ istnieją granice tego, co ludzki umysł może pojąć w sferze duchowej, ale jedna rzecz jest pewna. Bóg nie jest martwy ani głuchy. Jego czas po prostu nie jest taki sam jak twój. Jego drogi nigdy nie były naszymi drogami. On wie, kiedy wysłać swoje odpowiedzi. Trzymaj swoją wiarę mocno, drogi przyjacielu, i nadal siej łzami, ponieważ zbieranie z radością jest pewne. Słowa Boga są prawdziwe, a On spełnia każde z nich, cokolwiek wyjdzie z Jego ust lub z Pisma. Biblia zapewnia nas, że zanim choć jedno Jego słowo przestanie się spełniać, niebo i ziemia przeminą. Sama ta pewność powinna przynieść ci pocieszenie i bezpieczeństwo. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby zastanowić się, co to naprawdę oznacza? Oznacza to, że zamiast pozwolić, abyś został zawiedziony, Bóg wolałby zniszczyć niebo i ziemię. Jaki potężny i wierny Bóg. To również pokazuje, jak bardzo jesteś dla Niego ważny. Dlatego zachowaj spokój i trwaj w wierze. Pomódlmy się razem. Dziękuję Ci, Panie, że słyszysz mnie, zanim jeszcze przemówię. Dziękuję Ci, Panie, że odpowiadasz mi, zanim jeszcze otworzę usta do modlitwy. Twoje słowo mówi, że ci, którzy ufają Tobie, nigdy nie będą zawstydzeni, a ci, którzy wzywają Twoje imię, będą zbawieni. Twoje uszy nie są głuche, by nie słyszeć, ani Twoje oczy nie są ślepe, by nie widzieć mojego stanu udręki. Kiedy pochylam się przed Twoim świętym imieniem, proszę, uwolnij mnie od wszystkich moich problemów. Niech każda z moich próśb do Ciebie zostanie wysłuchana. Czy zdarzyło Ci się modlić i trudno było uwierzyć, że Bóg wysłuchał Twoje prośby?
Czasami trudno jest zobaczyć fizyczne przejawy naszych modlitw. W takich momentach powinniśmy prosić Boga o znak, potwierdzenie, że On nas słyszy. Przypomnij sobie człowieka, który wołał do Jezusa. Wierzę, zaradź memu niedowiarstwu. Marka 9:24. Tak jak On powinniśmy prosić Pana, aby umocnił naszą wiarę. Bóg nas poucza, abyśmy rozkoszowali się Nim, a On spełni pragnienia naszego serca. W Psalmie 37:4 czytamy: Rozkoszuj się Panem, a On spełni pragnienia Twojego serca. Zachęcam Cię, abyś rozkoszował się Panem i wierzył, że wszystkie Twoje potrzeby zostaną zaspokojone. Wołam do Boga, aby Jego moc przemieniła Twoje życie, aby każdy nałóg stracił nad Tobą kontrolę. Proszę o boską przemianę, która pozwoli Ci być dokładnie tym, kim Bóg chce, abyś był. Niech Pan pomoże Ci powstrzymać się od niegodziwych zachowań, a Twoje życie codziennie przynosi chwałę Bogu. Niech pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzeże Twojego serca i umysłu w Chrystusie Jezusie. Filipian 4:7. Otrzymaj boską pewność ufania w pełne dzieło, które Jezus wykonał na krzyżu Kalwarii. W każdej sytuacji niech będziesz w stanie cieszyć się i ufać nadprzyrodzonej mocy Boga, aby uspokoić każdą burzę, którą napotkasz. Deklaruję, że każda burza zostanie uspokojona, a każdy wiatr ucichnie. Proszę Pana, aby Ci błogosławił w Twojej podróży, zarówno w drodze tam, jak i z powrotem. Niech wszystko, co przeszkadza w Twoich modlitwach, zostanie usunięte w imię Jezusa. Deklaruję i ogłaszam moją ufność w Bogu. Otrzymaj boskie uzdrowienie dla swojego ducha, duszy i ciała. Zgodnie z Jego wolą nie zabraknie Ci niczego dobrego. Niech radość Pana wypełni Twoje serce i znajdziesz odpoczynek i pokój w Jego słowie. Jezus obiecał nam Pocieszyciela, Ducha Świętego, który nauczy nas wszystkiego i przypomni nam wszystko, co On nam powiedział. Jana 14:26. Proszę, aby Duch Święty nauczył Cię modlić się zgodnie z wolą Boga dla Twojego życia i abyś otrzymał łaskę pełnego zaufania Mu. Walczymy duchowe bitwy, a w liście do Efezjan 6:12 Paweł przypomina nam, że nasza walka nie toczy się przeciwko ciału i krwi, lecz przeciwko zwierzchnościom i mocom. Dlatego modlę się, aby wszystkie siły, które mogą opóźniać lub przeszkadzać w Twoich odpowiedziach, poddały się imieniu Jezusa. Dziękuję Ci, Panie, za wszystko. Jestem wdzięczny, bo już niczego mi nie brakuje, ponieważ Pan zaspokoi wszystkie moje potrzeby według swojego bogactwa w chwale, Filipian 4:19. Ponieważ znam Boga, będę silny i dokonam wielkich czynów. Daniela 11:32.
Tak będzie dla mnie. Dziękuję Ci, Panie, że słyszysz moje modlitwy. W imię Jezusa modlę się. Amen. Jeśli te słowa Cię błogosławiły, nie zapomnij wyrazić swojej wdzięczności i zapisać się, aby otrzymywać więcej inspirujących wiadomości. Niech Bóg Ci błogosławi. Do zobaczenia następnym razem.